Wtorek, trzeciego września, tu Business Update. Dzień dobry, zaczynamy. WIG dwadzieścia wzrósł wczoraj o jeden przecinek osiem procent, a szeroki rynek wzrósł o jeden przecinek sześć procent. Najmocniej wśród blue chipów rosły akcje P G E o ponad osiem procent. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost E C Będzin o ponad trzydzieści dwa procent. Spółka podpisała umowę na dostawę węgla o wartości czterystu trzydziestu czterech milionów złotych. Wczoraj wieczorem umacniał się złoty, dolar spadł o cztery dziesiąte do trzech złotych osiemdziesięciu pięciu groszy, a euro o zero przecinek trzy do czterech złotych dwudziestu sześciu groszy.
Gospodarka i makroekonomia.
W przyszłym roku Skarb Państwa zainwestuje ponad cztery i pół miliarda złotych w budowę pierwszej elektrowni jądrowej, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku jedenaście miliardów złotych. To część planu dokapitalizowania projektu na łączną sumę sześćdziesięciu miliardów złotych. Finansowanie będzie pochodzić w trzydziestu procentach z kapitału własnego i w siedemdziesięciu procentach z kapitału obcego, a Skarb Państwa będzie pełnił rolę inwestora oraz gwaranta wierzytelności. Rząd przeznaczy ponad pięć miliardów złotych na wsparcie polskich kopalń. Środki te mają pomóc w finansowaniu działań związanych z transformacją energetyczną, a także w zapewnieniu stabilności sektora węglowego w obliczu rosnących wyzwań gospodarczych. Przenosimy się za granicę. Ceny nieruchomości w U S A wzrosły w czerwcu do rekordowego poziomu. Jak wynika z indeksu S and P Case-Shiller, wysokie ceny mieszkań są wynikiem ograniczonej podaży oraz silnego popytu, co zwiększa presję na rynku nieruchomości. Turcja oficjalnie złożyła wniosek o dołączenie do grupy BRICS, do której należą Brazylia, Rosja, Indie, Chiny i R P A. Decyzja ta wpisuje się w dążenie Turcji do zwiększenia swojego wpływu na globalnej scenie gospodarczej i politycznej. Serbia stała się znaczącym eksporterem karmy dla zwierząt domowych, z eksportem wzrastającym niemal trzydziestokrotnie w ciągu ostatniej dekady. W sumie to wartość prawie dwustu ośmiu milionów euro w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Kraj ten eksportuje produkty do ponad czterdziestu państw, w tym do Unii Europejskiej i U S A, a jego nadwyżka handlowa w tej branży w dwa tysiące dwudziestym drugim roku była prawie dwa i pół raza większa od wartości importu.
Informacje biznesowe.
Fitch ocenia, że polskie banki będą musiały pozyskać trzydzieści miliardów złotych nowego finansowania do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, aby spełnić nowy wymóg finansowania długoterminowego. Kwota ta może wzrosnąć do pięćdziesięciu miliardów złotych po wprowadzeniu dwuprocentowego bufora antycyklicznego, a banki będą także musiały refinansować zapadające zadłużenie związane z restrukturyzacją i uporządkowaną likwidacją. Bank Millennium, I N G Bank Śląski, P K O B P i Bank P K O będą miały największe potrzeby finansowe w związku z wymogiem W F D, podczas gdy mBank i B N P Paribas nie przewidują nowych potrzeb, opisuje serwis Bank.
Sąd otworzył postępowanie restrukturyzacyjne P K P Cargo Tabor z grupy P K P Cargo. Tymczasem P K P Intercity wydzierżawi halę naprawczą P K P Cargo Tabor w Gdyni. Blik najpóźniej do końca roku zostanie udostępniony przez Revolut. Firma zaczęła testy systemu płatności. Spółki jednak nie chcą komentować doniesień o współpracy. Tymczasem Blik właśnie został udostępniony przez Tatra Banka na Słowacji, donosi Rzeczpospolita. Lidl Polska chce otworzyć kilkadziesiąt sklepów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku za kilkaset milionów euro, co przyspieszy tempo ekspansji w Polsce. Obecnie sieć ma u nas dziewięćset placówek. W zeszłym roku Lidl osiągnął dziesięć procent udziału w rynku. Tomasz Kędzierski został nowym prezesem Electromobility Poland. Dotychczas szefował działowi motoryzacyjnemu w B C G. Dotychczasowy pełniący obowiązki prezesa Paweł Poneta zostanie przesunięty do Rady Nadzorczej. Łukasz Maliczenko został powołany na nowe stanowisko wiceprezesa. Wcześniej pełnił funkcję dyrektora do spraw rozwoju produktu. Volkswagen ogłosił, że z powodu rosnących kosztów produkcji i spadku popytu na samochody może być zmuszony do zamknięcia niektórych fabryk w Niemczech. Firma bada możliwości optymalizacji kosztów, aby uniknąć drastycznych kroków, donosi Reuters.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Fundusz P E Warsaw Equity Group zainwestuje dwadzieścia milionów złotych w Xopero Software specjalizujące się w ochronie danych i cyberbezpieczeństwie. Grupa Kęty sfinalizowała przejęcie Selt za prawie trzysta dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych netto. To spółka specjalizująca się w produkcji osłon przeciwsłonecznych i innych wyrobów. Firma generuje przychody na poziomie dwustu osiemdziesięciu milionów złotych. Przejęcie to ma wzmocnić pozycję grupy Kęty na rynku i rozszerzyć jej ofertę produktową. Sanoh Kruber Company pracuje nad kolejnymi projektami akwizycyjnymi, z których jeden nadal może zostać sfinalizowany jeszcze w tym roku. Koleje Mazowieckie uzyskały niemal dwa miliardy złotych finansowania od B G K i P K O B P na zakup siedemdziesięciu pięciu pociągów. Blackstone, jedna z największych firm inwestycyjnych na świecie, zakupiła udziały w Europejskim Funduszu Logistycznym o wartości dwunastu miliardów dolarów. To portfel magazynów zarządzany przez Burstone. Inwestycja ta podkreśla rosnące zainteresowanie sektorem logistycznym napędzanym globalnym wzrostem e-commerce, komentuje Reuters. Kamala Harris sprzeciwia się ofercie przejęcia U S Steel, jednego z największych producentów stali w Stanach Zjednoczonych. Decyzja Harris jest częścią szerszych obaw o potencjalne skutki przejęcia dla krajowego przemysłu stalowego i miejsc pracy w U S A.
Prawo i podatki.
Sąd Okręgowy w Katowicach uwzględnił zażalenie prokuratora i aresztował na dziewięćdziesiąt dni przedsiębiorcę Pawła Esz, twórcę marki Retisbet, jednego z podejrzanych w sprawie nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Tymczasem prokuratura krajowa poinformowała, że były szef tej agencji, Michał K., został zatrzymany w Londynie. Wcześniej Sąd Okręgowy w Warszawie wydał za Michałem K. europejski nakaz aresztowania. Sprawa ma związek ze śledztwem dotyczącym właśnie nieprawidłowości w Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych.
I zarzutami dla byłego prezesa, między innymi o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, grozi mu do dziesięciu lat więzienia. Komisja Nadzoru Finansowego złożyła zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstw ujawnienia informacji poufnych o zamiarze złożenia przez Nationale Nederlanden P T E zleceń kupna akcji oraz wykorzystania tych informacji w obrocie akcjami. Chodzi o zakup akcji spółek Unimot, Mercor, Kompremum i Polenergia. Za popełnienie przestępstwa grozi grzywna do dwóch milionów złotych albo kara pozbawienia wolności do lat pięciu. N S A orzekł, że zagraniczna firma ma na terytorium Polski stałe miejsce działalności gospodarczej tylko wtedy, gdy dysponuje zapleczem technicznym i personalnym polskiej spółki, tak jakby było jej własnym. Wtedy też usługi, które kupuje, opodatkowane są w Polsce. W uzasadnieniu sąd podkreślił, że w tej kwestii orzecznictwo jest utrwalone wieloma wcześniejszymi wyrokami N S A. Rzecznik Praw Obywatelskich złożył do Sądu Najwyższego skargę nadzwyczajną w sprawie nakazu zapłaty wydanego przez sąd w postępowaniu upominawczym. Jak opisuje dziennik Gazeta Prawna, rzecznik zarzucił, że sąd nie zbadał starannie umowy pożyczki, na podstawie której wydał nakaz zapłaty. Według niego obowiązek zwro-, zwrotu dwustu czterdziestu trzech procent pożyczonej kwoty w sposób oczywisty rażąco narusza prawo i stanowi obejście kodeksu cywilnego i przepisu, który przewiduje wysokość odsetek maksymalnych. To tyle w dzisiejszym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszym newsletterze, a można się na niego zapisać na business update kropka p l. Dziękujemy, do usłyszenia.